Ranking seriali. Lecimy. Hannah Montana. Nie wiedziałam, że jest serial Hannah Montany. Ja jestem fanką filmów. Uwielbiałam Hannah Montanę. Na piątkę ją damy. Muszę obejrzeć ten serial. Dark. Dark nie oglądałam, mam na liście do obejrzenia, ale jakoś tak nie miałam czasu, żeby obejrzeć, ale wiem, że jest dobry, no ale jako, że nie oglądałam, to damy go na... Chciałam dziewiątkę, ale niech będzie ósemka. Pamiętniki Wampirów, jakoś to nie jest mój vibe. Nie oglądałam całego. No zaczęłam oglądać, ale tak jakoś to nie jest mój vibe. Na siódemkę to damy. Alicja w Krainie Czarów? Nie, Alice in the Borderland. To w ogóle nawet nie wiem, co to jest. Na dziewiątkę. Nie wiem, co to jest, nie oglądałam tego. Auta. Ale to też jest serial? Myślałam, że tu są same seriale, a ja oglądałam tylko film. Ale auto fajne. Ale nie, nie przed Hanną Montaną, za Hanną Montaną. Elita. Elita jakoś tak nie przemawia do mnie. No damy ją na dziesiątkę. No nie no, zaczęłam oglądać, ale tak nie przemawia do mnie. Stranger Things. Wiem, że był na to mega hype, ale nie podobało mi się zakończenie pierwszego sezonu, a drugi zaczęłam oglądać i tak zupełnie mi nie podszedł. Jakoś tak średnio. W sensie pierwszy sezon był całkiem okej, ale już dalej tak nie podeszło mi. Umbrella Academy, tego też nie oglądałam. Czemu tu nie ma jakiegoś tam, nie wiem, Sex Education, The Office albo innych Friendsów? The Last of Us też nie oglądałam. Squid Game nie ma. Czemu? Czemu tu nie ma takich seriali? A The Walking Dead, ja się boję się tego. W sensie ostatnio oglądałam World War Z i się bałam. To zupełnie nie są dla mnie seriale.